Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj jest ze mną Agata.
Hejka.
Specjalny gość, którego nigdy nie było jeszcze na moim kanale. Przywitajcie ją serdecznie na tym kanale. E, tak, jest Agata, Instagramie tutaj macie, tutaj macie mój Instagram. Właśnie tak, tata, proszę, żebyś coś robił w końcu. <laughs> To nie, no.
Trochę roboty z wami damy.
Podajcie gdzie. TikToka już nie mam w ogóle, kochani, zablokowali mi TikToka.
Zablokowali.
E, po prostu
Słuchajcie, story time. Dzisiaj próba- próbowałyśmy sobie razem założyć.
założyć konto wspólne.
I tylko jakby nazwę daliśmy i nazwę użytkownika, s- y, kuly raperki dałyśmy i tylko założyliśmy nazwę, na, nawet nie było żadnego kurde filmiku ani nic.
pięć sekund mieliśmy te konto i twoje konto zostało zablokowane na stałe.
I potem twoje konto zostało zablokowane na zawsze.
Na stałe. U mnie też to było.
Na, na stałe.
Więc ja nie wiem, co się dzieje z TikTokiem, bez przyczyny mi blokują konta, no ale niestety. E, są chyba, em, chyba coś tam zrobiłeś, że może mi odzyskają.
No coś tam zobaczymy.
No ale zobaczymy. Więc dzisiaj nagrywamy yoga challenge, mamy taką piękną matę jak e, prawdziwe influencerki.
Turkusową trochę, aż mi się stopa odbiła.
E, tak, no ale to schodzi. E, to jest brudne czasami, bo Nela tutaj coś zrobić.
A to wy jesteście sztuczne influencerki.
Nie, chodzi o to, że jak takie prawdziwe, wiesz, YouTube mamy, o, matę.
A, nie wiem. Dobra.
E, mamy też bardzo ładny kadr, zobaczcie, jak ja ładnie ustawiłam, weźcie to do serca, żebyście ładnie byli. I tata przygotował pozy, których nie widzieliśmy, nie wiem, czy przygotował, po prostu wszedł w Google, zwykłe.
Mam na telefonie tutaj, tak, w Google.
Więc kochani, ogólnie bardzo was przepraszam, że nie było tyle, tyle dni odcinków, chyba trzy dni, no coś takiego, ale cały czas teraz siedzę w domu, ponieważ jestem na kwarantannie. No nie wiem, czy mam się cieszyć, czy płakać, bo mam zdalne z jednej strony, no ale ogólnie nasza, dwie nauczycielki zachorowały e, od W F u, no i nasza wychowawczyni, więc em, no trochę szkoda, nie mieliśmy też lekcji w ogóle, e, tylko pani uczyła dziewczyn, więc same dziewczyny poszły na zdalne pierwszy dzień, teraz jeszcze chłopaki się dołączyli, wiesz czemu?
Tak, bo, no, no bo nasza pani ten też zachorowała
Bo chyba nie chcieli zadzielać.
Bo pani wasza wychowawczyni
Aha, no tak, to się okazało.
Tak.
zachorowała.
Czyli cała klasa jest na zdalnej w sumie już
A i tak teraz od poniedziałku byście mieli
I
wcześniej.
zdalne, cała szkoła, wszyscy.
powinniśmy mieć zdalne właśnie od poniedziałku, a mieliśmy od środy, więc...
No. Tylko właśnie mam kwarantannę i dzisiaj mi przypadła ważna lekcja ze śpiewu, kurde, dwie godziny, mam koncert za tydzień.
I boksu też.
I boksu, a mieli, co pokaż, co się nauczyłaś dzisiaj?
No bo Agata mogła, słuchajcie, być, bo jest na kwarantannie, ale Agata jest zaszczepiona.
Ja jestem zaszczepiona. No, no, to tak. Ja, ja się stresuję.
Ona uniki miała i miała takie coś.
Uniki takiej do tyłu i lewy.
Ja tego nie wiem.
Tego lewego nie umiem, ale taki lewy z takim odskokiem jakby sto osiemdziesiąt stopni.
No, więc co dzisiaj miała na boksie, a my zaczynamy.
Dobra, mam dla was pierwsze wyzwanie na Yogi Challenge. Chcieliście pierwsze łatwe. Ja wam pokazuję, a widzom wyświetlę gdzieś też tutaj na, na stronie.
No, chcemy pierwszy łatwe.
O mój g, o mój, robiliśmy to kiedyś, pamiętasz u mnie? Robiliśmy.
No, tak, tak, tak.
Ty jesteś na dole oczywiście, wiesz o tym?
Jestem na dole, jestem na dole.
Ja to mam włączone,
Um.
Czyli ja stopy mam na głowie Nikoli, dobra.
jakbyście szukały.
Kładź się.
Czyli ja tu jestem tu, tu masz stopy, tam masz ręce.
Dokładnie.
Dobra. E, widać wszystko, może bardziej?
Tak, tak, jest wszystko ok.
Okej, dobra.
Ale, czyli tak.
To może, no to ja już muszę, ja tak muszę być, nie?
Jeszcze się nie kładź jakby, ale chyba trochę niżej.
E, zaczekaj, bo muszę. Nasza biżuteria ze Sinsaya. Słuchajcie.
Dobra.
Takie?
I tutaj mam stopę.
I Agata będzie musiała być prosto, nie?
Wiem, wiem.
Ej, easy.
Yy, I no, Agata musiała być mieć jeszcze y, stopy proste.
Jak prosto? Tak?
Bo...
Na Nikoli wbijać jakby w plecy. O, i teraz trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Zaliczamy, dobra. Widzowie też zaliczyli.
Ale ręce bolą, bo ja dzisiaj nie byłam na treningu i w ogóle nie
Mi się już ręce właśnie wyginały.
Pierwsze było proste.
jestem rozgrzana. Pierwsze prosto, no dobra.
Drugie wam daję też w miarę jeszcze proste.
O, to, to jest bardzo.
O, easy. To na dole jesteś. <laughs>
Ej, jakie ma być, tak?
Ej, taka kulka.
Tak o? Czy ma być tak?
No, jeszcze bardziej musisz być.
Um, ręce do przodu masz.
Aha, do przodu, tak.
No. A ja jestem la, na nie leżę. Dobrze, a gdzie ja mam? No nie, dobra. Kładź się. Dobra.
Ciężko jesteś.
Tego?
Yy, czekajcie, już sprawdzam.
O Jezus.
Agata prosto ręce.
Ja próbuję.
Jakbyś położyła odwrotnie. Yy, dobra, jest ok, zaliczamy, słuchajcie.
Jej!
Druga yoga challenge zaliczona.
Jej, ale dobrze nam idzie. E, chyba było...
E, mogliśmy na telewizorze wyświetlać, byście chociaż cały czas widziały.
Tak.
Dobra, jest dobrze.
Teraz trochę trudniejsze.
No, chyba pana...
Ej, to co było na początku, ale ja cię podnoszę.
Ty jesteś foczka.
To na początku.
Ty jesteś foczka.
Ja cię trzymam nogi.
Jesteś płotka.
No jestem foczka.
Ja cię trzymam za nogi.
Czyli ty, patrz, ja jestem tu, ja tu leżę, ty musisz robić tak i się przewrócić w tył tak, o. I ja cię muszę złapać za nogi.
Ty ja robię no... Ty robisz foczkę, a ja robię, robię mostek.
Ty musisz przewróć. Ej, dawaj, dawaj na nogę, se przy... To jest to.
Co? Ach, Jezus.
To jest to, to jest to, tylko musisz przerzucić, ja cię złapię. Trening, no zróbmy.
O Matko Święta.
Daj tu ręce.
Ja nie pamiętam.
No ręce.
Tak?
Teraz jest ciężko.
Jak to było?
No.
A jak, jak ja to miałam?
I będziesz...
Co? Ja nie pamiętam.
Tutaj nogi.
Co?
No.
I co teraz? Do góry po prostu?
No, nogi.
<laughs>
No, tak będziesz musiała zrobić, ale ja będę ci się musiała złapać.
Dobra, ja to jakoś to zrobimy. Niech pan pokaże.
Dobra, więc próbujemy.
Proszę bardzo.
To tak, robisz foczkę z rękoma do góry.
Co?
Tak się wygnieść musisz.
Ale ja to później muszę, bo się nie da. <laughs> Nie da się podciągnąć.
Czyli teraz ja się trzymam twoich nóg, oto w ten sposób i robię nogi do tyłu. Przecież to jest niewykonalne, proszę pana, co pan? Ta, jak ja robię nogi?
No to chcieliście
No.
Jak ja robię nogi?
trochę trudniejsze.
No ja cię muszę złapać tutaj.
Tak?
Ej, patrz, jedną ręką.
I, i... Przecież jak ja robię...
Ja się tutaj złamię.
Przecież co ja nie rozumiem, jak ja robię? Ja się łapię i teraz tak do tyłu?
No Agata. No, drugą stroną.
O M G. Ej, ja nie umiem. Przecież ja tego nie zrobię.
No. Ej, kolana mi się zm... No, okej.
O!
Jesteś ja mu... Ej, drugą nogę.
Ja się...
Nogi ci zostają.
Drugą. Drugą nogę musisz mi ją podać. O, moje kolana. Tata, nie da się.
Dobra, dobra, nie, damy radę, damy radę.
Da się? No dobra, dobra.
Ja się przeszkocę, ja, ja...
Ej, ja muszę mieć dobrze kolana. Ja nie wiem jak, tak, o.
Tak? Ej, może się nie. Od czego? Dobra, uwaga, idę.
Zabijają się tu zaraz, nie.
Dobra, nie, musisz, łap moje nogi, łap lustro, ale musisz...
Oła! Musisz, ale nie Agata! Nie, bo, ale Agata, ja mu, to się Rób sobie foczkę i nie da się tych rąk wziąć.
Dobra, okej, ale patrz, ja lecę i trzymaj moje nogi, pamiętaj, okej?
Ja muszę mieć jedną. No.
Pamiętaj jak...
Jak ja mam trzymać twoje nogi?
Ale popatrz, jak mi nogi lecą, okej? I za, złap moją nogę, złap moją nogę, złap moją nogę.
Ła, ja już się boję. Jak? Ja nie wiem jak.
Dobra, uwaga.
Jedną, tą, tą.
A wy to w złą stronę robicie w ogóle?
Jak to?
Mm.
No dobrze.
Poczekajcie, pokażę wam. Tak, dobra? Nie wiem, czy ustawię tak kamerę.
Aha, ty musisz przodem. Ty musisz to zasłoniłam. Ty musisz tutaj tak mi nogi złapać i zrobić w tył.
Zabiję. No chodźcie, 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 ja wam pokażę, dobra?
O, w tył musisz zrobić.
Co?
Spróbuję wam pomóc.
O my gy.
Nikola... Nikola, od, od, zmień trochę stronę, dobra? Tak jak z obrazka, żebym miał. To samo, tylko że w drugą stronę, do okna.
Okej, zrobimy drugą stronę.
Dobra.
Dobra.
Teraz Agata.
Mhm.
Ty wchodzisz tutaj.
Chodź no tutaj.
Tak.
Czekaj, poczekaj.
I kładziesz ręce tam.
Musisz stanąć na rękach. Umiesz stać na rękach chwilę?
Nie.
Albo inaczej. Daj Nikoli nogi. Na plecach się połóż. Na, na plecach się połóż.
A tak i później się podniesiemy.
Co?
Na plecach się połóż, tak.
Aha!
Tak.
No.
Daj Nikoli nogi, ona ci te nogi musi uchylić, a ty później musisz stanąć
No.
I ja się muszę trzymać.
na rękach. Nie trzymasz jej.
Na trzy, cztery.
No, dobrze, za nogi i mostek.
Trzy.
Uwaga, trzy, cztery.
Ry. No. <laughs> Dupa do góry, no mostek. Dobra, nie wychodzi wam. Nie zaliczamy.
Czekaj, czekaj.
Nikola do góry ręce, a Agata mostek.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I...
<laughs> Dobra, starczy. Nie wychodzi wam.
Nie, to było trudne.
Ej, za rok zrobimy to samo i zobaczymy.
Dobra. Teraz macie, teraz macie takie coś.
To jest fajne, to robiliśmy.
Okej.
Czyli ja jestem tu, ty musisz stanąć do mnie tak i zrobić tak.
Tyłem.
No.
Okej. Dobra.
Ej, a my tego nie robimy. A nie, to jest inne.
Dobra, i teraz... Dobra. Okej, czekaj.
Agata się musisz wyprostować.
Okej.
Ale nie, nie.
Co? Wow.
Ty musisz zrobić L.
A L, ty nie ma. Ty musisz być.
No to ty robisz żel.
Czemu?
Bo ja nie umiem.
Ale ja się gibnę w szafę.
<laughs> To będziesz głową w szafie.
Ej, ale czemu ja? Ja nie wiem, no dobra, spróbuję, ale zrób.
Bo ja nie umiem. Czekaj, mu się przekrzywił mój... O nie. Okej. Czy ja po prostu robię w dół, tak? Po prostu w dół.
No, no.
Ty robisz taki trójkąt, musisz zrobić sobie teraz.
Zrób tu. Trójkąt.
Yy...
No tak jakby.
No tak jakby. No dobra. I teraz Nikola nogi na...
I ja.
My to robiliśmy podobnie, Nikola umie.
Przecież jest...
Ty się nie trzymasz.
Ty ją zaraz połamiesz.
Ona, ale ona ma za małe tutaj i ja tam nie włożę.
No ona jest chuda, Agata. Ej, to może na odwrót chyba lepiej. Na odwrót, no.
Patrz, najpierw włóż nogi i wyprostuj tak. I ty musisz zrobić tak i tak, nie?
I L musisz zrobić, nie?
E, o matko, ale to jest tak ciężkie się tak wyprostować
L.
Proszę, zobaczcie sobie.
bardzo. Patrz, jak ja muszę być prosto.
A nie aż tak, no nie przesadzaj.
No L tylko.
Po prostu abyś siedziała.
No, dokładnie.
Siedziała w powietrzu dosłownie.
No fajnie, super.
Dobra, idź tam. Ja jestem.
I teraz po prostu robię tak jak samo jak Nikola, tylko kładę na nią nogi.
No.
Kładź nogi, tak. I, I rękami idź w stronę Nikoli za chwilę, żeby było L. Idź, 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 jeszcze, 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 jeszcze.
O, trzymaj się nogę.
Zalicza... No dobra, zaliczamy. Raz, dwa, trzy, dobra, poszło.
O!
Ale to zaliczyliście, no.
I to było okej.
Jest spoko.
Ja bym nie mogła iść tak blisko, bo by mi nogi spadły i, i wiesz, o co chodzi?
I tak, nie, no tak. Ale ty się trzymałaś dupy, <laughs> więc, więc było okej, ale...
No ale...
Uuu, ale to jest
Dobra, i os ostatnie wam dam.
Ale jestem gorąca, nie, nie, nie.
męczące.
Gorąca jestem. Mm.
Zawsze.
Czekajcie, mu się wczytuje. Mhm.
O, jak pan coś sobie sobie wybierze, to zaraz na głowę nie
Nie, bo...
O Jezus, tak.
wystawy. Okej, okej, uwielbiamy to, uwielbiamy to.
Okej, to jest fajne. Tak. This, tutaj ręce.
Do, nogi do góry, nogi do góry.
A gdzie drugie nogi później?
Patrz, nogi.
Aha, ja cię mam samolocie.
Wiesz, samolot.
Okej, okej, ale tam dalej.
Jeszcze tak, żeby... O.
No.
Musi być prosto. Trzy, cztery.
Ja muszę mieć prosto nogi. Jestem
No.
Na biodrach musisz trzymać.
wysoka i właśnie, właśnie jestem wysoka i... No.
Okej.
Jezus Maria. Jeszcze raz próbujecie?
No.
Ostatni. Ja cię spróbuję, tylko ty się nie gibaj.
Równowaga, równowaga.
Ty się nie możesz gibać.
Pomału.
Trzy, cztery.
A ty nie skakuj tam! Ty delikatnie się oderwij.
A ja nie umiem.
Bo jak, bo jak ty skaczesz, to ty mnie przeciążasz i to leci. No.
Okej, ale muszę być... Ja muszę być prosto.
Tutaj prosto, to musi być prosto.
Uff.
Tutaj, tutaj nie możesz.
Uff. Wiecie, jak to jest męczące?
No. Nie, prosto, prosto ręce!
<laughs> Jest dobra, okej, poszło. Poszło.
Ale no.
Zaliczam, czyli jedno tylko nie zrobiliście.
No to było mocne, to było bardzo mocne.
No. Ej, to za rok znowu robimy ten odcinek, gdy będziemy chodzić na boks cały czas i zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
No.
Więc jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapy w górę, bo to było dla nas bardzo duże poświęcenie. Byliśmy zagrożone swoim życiem.
Dokładnie.
<laughs> Więc e, również możecie sobie spróbować taki challenge na jakimś kocu, ale oczywiście nie takiej pozy, bo my też nie jesteśmy jeszcze profesjonalne. My to robimy e, za nadzorem dorosłej osoby.
No.
E, więc e, jeszcze subskrypcja oczywiście i dzwoneczek.
Dokładnie. Kocham cię.
Podejdźcie na mój sklep internetowy.
Nie może być czerwony, bo będzie chory.
Pa, pa!
Pa!
A kto? A guzik będzie chory?
No, oczywiście.
A, okej.